Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. Przed nami łagodna zima, a ta łagodność to także odśnieżanie śniegu o poranku, śliskie drogi i chodniki, no i lekki mróz. A jutro wciąż pochmurno, mimo że Polska będzie pod wpływem jakże rozległego wyżu brytyjskiego, co o tej porze powinno oznaczać dzień pełen słońca, to chmury napłyną do nas razem z tą strefą niskiego ciśnienia. I pomiędzy tymi dwiema strefami wciąż będzie do nas płynąć chłodne i wilgotne powietrze. I dlatego też noc zapowiada się ze sporą ilością chmur. I chociaż na naszej mapie także dużo opadów śniegu, to popada raczej słabo. Tylko na północnym zachodzie padać nie powinno. Najzimniej będzie na Podlasiu, gdzie przy większych przejaśnieniach temperatura może spaść poniżej -5 stopni. W pozostałych regionach -3, -2 stopnie. I taka temperatura w połączeniu z opadami to trudne warunki na drogach. A czas dojazdu, choćby do pracy, może nam wydłużyć także odśnieżanie samochodu z tego śniegu, który to napada nam w nocy, a i przed południem będzie sobie pruszyć. Pierwsza część dnia najładniej zapowiada się na Pomorzu Zachodnim. Tam możliwe nawet chwile ze słońcem. A w ciągu dnia nie przewidujemy tęgich mrozów, przeciwnie, będzie od -1 stopnia na wschodzie przez 0 w głębi kraju, po 1 stopień na wybrzeżu i w Wielkopolsce. I i tak już wysokie ciśnienie wciąż będzie rosnąć. A sobota z dużą ilością chmur i opadów najmocniej popada na północy i będzie też nieco chłodniej. W niedzielę przez Polskę będą płynąć fronty atmosferyczne, a więc opadów nie zabraknie i będzie od -1 do 1 stopnia. Zatem spotykamy się jutro, odśnieżając samochody. Przyjemnego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.